Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś co skrywa przed Tobą ta osoba? Pomyślcie sobie o konkretnej osobie. Ja oczyszczam karty. Zaczniemy od tego, co jest do przepracowania w tej waszej relacji. Potem będziemy pytać karty o to, co dana osoba przed tobą skrywa. No a na koniec zapytamy o podpowiedź w kwestii materii, czyli tego, co nam tutaj jest dane na ziemi. Ale zanim do tego przejdziemy, chciałam Was serdecznie zaprosić na spotkanie, które odbędzie się w najbliższą niedzielę. Będzie to spotkanie online Gaia Bazarek, pierwszy Gaia Bazarek i w cenach promocyjnych, bardzo promocyjnych będą wróżby i w cenach promocyjnych będą biżutki. Także będzie to spotkanie online. A póki co chciałam Wam pokazać właśnie jeden z biżutków, który będziecie mogli zakupić w cenach promocyjnych w czasie Gaia Bazarku <laughs> w najbliższą niedzielę. Już informacja w zakładce na żywo jest, także możecie zajrzeć i sobie tam włączyć dzwoneczek, żeby Wam YouTube przypomniał. A ja chciałam Wam pokazać w takim razie jedną z bransoletek, czy jeden z biżutków, który będziecie mogli nabyć w trakcie naszego spotkania w cenie promocyjnej, bo teraz już możecie nabyć w cenie tej, która jest na stronie. Są akurat ta bransoletka to jest bransoletka Przyciągam szczęśliwą miłość i jest ona zrobiona z różowych kwarców i perełek. Jest tutaj również taka zawieszka, która może być użyta nie tylko jako zawieszka do bransoletki, ale jako zawieszka do łańcuszka. Oprócz tego w trakcie naszego spotkania będziecie mogli zakupić również kolczyki. Też kolczyki o nazwie Przyciągam szczęśliwą miłość. I tutaj mamy zarówno kwarce różowe, jak i perełki. No i oczywiście nasze spirale, które z jednej strony już sygnują Gaia Art Bijou, a z drugiej strony są symbolami podnoszenia energii, wzmacniania pozytywnych wibracji, jak również ochrony przed niechcianymi energiami, tak? Czyli działania w formie lustra.
Powiem jeszcze tylko, że kwarc uważa się, czyli różowy kwarc, uważa się za kamień przyciągający miłość, sprzyjający uzdrowieniu emocjonalnemu, podczas gdy perły stanowią i symbolizują czystość, wdzięk i kobiecość. Cena tej bransoletki aktualna wynosi 145 zł. Kolczyków jeszcze na stronie nie ma, także będą już do nabycia tylko i wyłącznie póki co w trakcie naszego spotkania. Zachęcam Was serdecznie. A teraz przechodzimy do naszego czytania. Mam nadzieję, że już wiecie, o kogo chcecie zapytać nasze karty. Zobaczmy w takim razie, co i jak, jeśli chodzi o energie, które są w Waszej relacji do przepracowania. Sprawdźmy, co tutaj jest, na co Wszechświat chce zwrócić Ci uwagę. Podwójna asekuracja. Masz prawo zmienić zdanie. No proszę. Nic dodać, nic ująć. Jeżeli uważasz, że się pomyliłeś albo pomyliłaś, albo jest sytuacja taka, że to ta sytuacja się zmieniła, masz prawo zmienić zdanie. No dobrze. A w takim razie zobaczmy, jeszcze tę kartę oczyszczę i tę. I czytamy, słuchajcie. Masz prawo zmienić zdanie. Zobaczmy w takim razie, co skrywa przed tobą ta osoba. Co przed tobą skrywa osoba, o której myślisz? No to czytamy. Energia ogólna. Tak? Można powiedzieć szczerości między wami. Cztery kielichy. No troszeczkę martwisz się tym, co widzisz, ale są rzeczy też, których nie widzisz. I te rzeczy, których nie widzisz, wcale nie muszą być ani złe, ani dobre. Po prostu jest jeszcze jakiś aspekt sprawy, którego nie widzisz, którego nie znasz. Więc no właśnie, nie podejmuj jeszcze jakichś takich ostatecznych decyzji i nie wyrażaj swojego zdania może na tą chwilę, ponieważ jeszcze wszystkiego nie wiesz. No ale nic dziwnego, że taka karta jest w energii ogólnej, skoro zadajesz sobie takie pytanie. No, czyli pytanie, co on, ona przed tobą skrywa. Czegoś nie widzisz, a wręcz czujesz, że czegoś nie widzisz. Jaka energia jest po stronie tamtej osoby?
No tamta osoba to jest na etapie takim, że chce zawojować świat, nie zwracając uwagi na jakiekolwiek zagrożenia. No tutaj kotek trzyma naszego bohatera za połę surduta <laughs> i trzyma i mówi: słuchaj, weź, weź chwila, moment, zastanów się chociaż jeszcze przez sekundkę. A nasza bohaterka czy nasz bohater nawet się tej miotły swojej nie trzyma. <laughs> No, w każdym razie jest ta osoba na nowym początku, zachłyśnięta jest tym, jakie są ogromne możliwości i nawet nie wie, że takie same możliwości, jakie są sukcesu, to dokładnie taki sam ogrom możliwości jest, jeśli chodzi o możliwość porażki. No ale każdy z nas był na takim etapie. A jaka energia jest po Twojej stronie? O, po Twojej stronie jest 7 pentakli. Ty czekasz. Ty czekasz cierpliwie, wiesz, że pewne rzeczy muszą dojrzeć, wiesz, że nie przyspieszysz, czekasz, patrzysz, no trochę musisz się wykazać tą cierpliwością. Wino jeszcze jest niedojrzałe, zielone, winogrona jeszcze na robienie wina się nie nadają, także trzeba niestety zaczekać. Jeszcze jest za wcześnie na podejmowanie ostatecznych decyzji. No ewidentnie tutaj te energie się trochę między sobą różnią i nic dziwnego, że ty po prostu trochę masz zawrót głowy, dlatego że tam jest <laughs> po prostu po tamtej stronie jest szaleństwo odkrywania życia. No, w takim razie zobaczmy, co odchodzi do przeszłości w tym, co skrywa przed tobą ta osoba. Mamy 2 pentakle i 8 buław. Do przeszłości odchodzi kwestia taka, że ta osoba skrywała przed tobą wiadomości, informacje dotyczące różnych źródeł dochodu. 2 pentakle to jest lawirowanie różnymi źródłami dochodu, różnymi źródłami pozyskiwania finansów i informacje dotyczące tej kwestii były skrywane, no bo tak o coś takiego zadajemy pytanie. Co jest w tej chwili? Co ta osoba skrywa przed tobą w tej chwili?
Co ta osoba skrywa przed tobą? Paź buław i cztery buławy. W tej chwili ta osoba, cztery buławy to jest kwestia bezpiecznego domu, bezpiecznej przystani, celebrowania czegoś wspólnie. I ta osoba w tej chwili, ponieważ paź buław z kolei jest na rozdrożu. I ta osoba skrywa przed tobą to, że podejmuje w jakiś sposób decyzje swoje co do tego, no, co tutaj zrobić w kwestii celebrowania teraźniejszości. I te decyzje są jednak, ponieważ paź to jest energia bardziej dziecięca niż dojrzała, jeszcze te decyzje są podejmowane na podstawie niewielkiego bagażu doświadczeń. Tutaj głupiec ma najmniejszy pakuneczek, <laughs> ten to chyba nawet nie ma, ale kolejnym takim etapem jest właśnie paź, który już coś tam zebrał do tego swojego pakuneczku doświadczeń życiowych, ale jeszcze jest ich mało. I jeszcze jest ich mało i w tej chwili ta osoba skrywa przed tobą to, że tutaj trochę jest na etapie przemyśleń związanych z jakąś celebracją, z jakimiś sprawami, które mogą w jakiś sposób wpłynąć na ciebie również. Czy w dobrą stronę, czy w złą, w gorszą, w trudniejszą, no tego jeszcze nie wiemy. Ale sprawdźmy w takim razie, w którą stronę. As mieczy. W stronę kwestii nie opartych na uczuciach i emocjach. Ponieważ as mieczy to jest taki nowy początek w oparciu o zimną kalkulację. Ja to tak oceniam, więc tutaj jest jakaś kwestia planu, jakaś kwestia właśnie zimnej kalkulacji, która ma wpłynąć na decyzje podjęte w kwestii celebrowania czegoś. No dobrze, a w takim razie co skrywa ta osoba, jeśli chodzi o przyszłość? Co przychodzi w tej kwestii? O, no ciekawe. Słuchajcie, no powiem Wam tak.
To jest bardzo ciekawe, ponieważ to, co mi przyszło do głowy, to to, że ta osoba będzie chciała pokazać przed tobą to, że jest zubożona i że nic jej się nie udało, a w rzeczywistości będzie inaczej, ponieważ to jest słońce, a to jest zubożenie. Albo odwrotnie, będzie pokazywała, że jest bardzo dobrze, jeśli chodzi o finanse, a w rzeczywistości nadchodzi zubożenie. I tutaj jest właśnie ewidentnie albo jedno, albo drugie, bo słońce i zubożenie to tak naprawdę są przeciwności. W związku z czym widzimy tutaj co i jak. W takim razie, jaka jest rada dla Ciebie? 6 kielichów i 5 mieczy. 5 mieczy i 6 kielichów mówi o sprycie związanym z Twoją przyszłością. Czyli mówi o tym, żebyś nie wchodził czy nie wchodziła w jakieś sprawy związane z manipulacjami i ze sprawami związanymi z jakimś rzucaniem światła na Twoją przeszłość. Ponieważ przeszłość jest przeszłością i jeżeli masz co do niej jakieś przyjemne skojarzenia, to są Twoje skojarzenia. Jak masz gorsze skojarzenia, to też są Twoje skojarzenia, bo to była Twoja przeszłość. Natomiast nie wdawaj się w manipulacje i jakieś wpływy, którymi tutaj otoczenie Twoje, być może właśnie tej osoby, próbuje rzucać na Twoją przeszłość, bo tutaj ewidentnie wchodzi w grę manipulacja i takie rzucanie słówkami po to tylko, żeby coś się działo. No, bo ja tutaj niczego innego nie widzę. Jest to coś, z czego nikt nie skorzysta, ani ta osoba, ani ty. No dobrze. W takim razie wynik. Jaki wynik podpowiadają karty? 2 miecze i 9 kielichów. 2 miecze mówią o tym, że nawet jeżeli nie będziesz widział, nie będziesz widziała rozwiązania, to po prostu się wyluzuj, nie rób niczego na siłę, I pociesz się tym, co masz. To znaczy nie w sensie pocieszenia, tylko bądź zadowolony. Ciesz się tym, co masz w danej chwili. To jest ewidentnie karta związana z taką właśnie medytacją, uważnością i radością z tego, co jest. No dobrze, a w takim razie zobaczmy, co na to nasz ciasteczkowy sklepik. Co na to nasz ciasteczkowy sklepik? Wszystko wydaje się trudne, zanim stanie się łatwe. No dokładnie. O, i to jest dokładnie, dotyczy dwójki mieczy. Jeżeli nie wiesz, no to po prostu zaakceptuj to, że nie wiesz w tej chwili albo nie zdajesz sobie sprawy, jakie są dalsze możliwości, dlatego że w tej chwili, na tym etapie, na którym jesteś, jest to na razie trudne, więc zdobywaj informacje, zanim podejmiesz decyzję. No i oczywiście pamiętaj, że masz prawo zmienić tą decyzję. No dobrze, a w takim razie jaka jest rada od tych kart? Zobaczmy, jaka jest rada od tych kart. Afirmacje pozytywnej zmiany. No. Nadchodzą dobre rzeczy, nadchodzą pozytywne zmiany i no, wszystko idzie we właściwym kierunku, nawet jeżeli tego w tej chwili nie widzisz. I masz na to wpływ. No, dobrze. <laughs> I masz na to wpływ. Dobrze, no dobrze, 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 dobrze. A w takim razie zobaczmy, co na to nasz wspierający nas wszechświat. Kiedy wierzę w siebie, świat wydaje się o wiele łatwiejszy, przyjemniejszy i bardziej pozytywny. No, dobrze. No i w takim razie zobaczmy, co nam tu jeszcze podpowie nasz przewodnik duchowy, który dzisiaj się zdecyduje. No, dama, królowa. Ciesz się wzrostem i zbieraj nagrody. Piękna, zielona dama, Gaja. Ciesz się rozwojem, dojrzewaniem i zbieraj nagrody związane z tym dojrzewaniem. Mamy tutaj dojrzałą kobietę również, która pokazuje, że dojrzałość ogólnie jest rzeczą wspaniałą. Bo jest. <laughs> No dobrze. No a w takim razie zobaczymy jeszcze, słuchajcie. Aha, nie, to zostawimy sobie na koniec. A teraz wybierzcie kartę, która będzie dla Was najbardziej rezonująca. Muszę się trochę pospieszyć, bo obawiam się, że mi tutaj zaraz prąd padnie. Dobrze. Karta numer 1. Romans. Strzała Kupidyna uderza. To tak zrobimy. Karta numer 2. Zamknij oczy i powiedz sobie, że zasługujesz na to, żeby czuć się radośnie. Możesz pozwolić radości wejść do swojego życia, niezależnie od okoliczności, które w tej chwili widzisz w swoim życiu i które znajdujesz i w których się znajdujesz. I karta numer 3. Kiedy chodzi o sprawy sercowe, nic nie jest dobre albo złe. Każdy wybór, którego dokonujesz, rozszerza Twoje rozumienie życia i miłości. No i karta naszego. Och, a się zadziało. No, ale ona chciała się tu pokazać. <laughs> Dobra, słuchajcie. Moje życie jest na tyle dobre, na ile mu na to pozwalam. <laughs> Tutaj coś było takiego, prawda? Coś tu było. O, to <laughs> dokładnie. Wielu ludzi koncentruje się na rzeczach niechcianych, nie poświęcając zupełnie uwagi swemu emocjonalnemu przewodnictwu. Usiłują wówczas zrekompensować sobie ów brak harmonii intensywnym działaniem i podejmowaniem wszelakich akcji mających ich doprowadzić do celu. Z powodu braku zharmonizowania z energią nie uzyskują jednak oczekiwanych rezultatów, co sprawia, że podejmują jeszcze więcej starań, angażując w to coraz większe nakłady pracy. Lecz mimo to nadal nie uzyskują poprawy sytuacji. Tak samo jak powietrze do oddychania, tak też wszelki dostatek jest dobrem, do którego masz stały dostęp. Po prostu twoje życie będzie na tyle dobre, na ile pozwolisz mu takim być. Trzeba to przemyśleć. Czyż nie? I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Zapraszam w niedzielę na spotkanie Gaja Bazarek i do następnego razu.